To może zmienić to i lepszy być, a bo to jest, co jest, a to jest tylko zwykły hart. Nie podoba ci się, co jest wokół, to się weź za hart i zmień się na dniach, zmień się na dniach. Motywuj się, zmieniaj się, zmień swoje ja. Niech każdy dzień mówi tak, niech każdy dzień mówi tak.